Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w czytaniu na maj. Lecimy, znaki ziemskie. Moi drodzy, zapraszam Was bardzo serdecznie do obserwowania mnie na Instagramie oraz do zapisów na czytania prywatne ze mną. Lecimy, miśki, lecimy. Mówcie, piszcie, co tam słychać u Was w maju. Ja nie zawsze odpisuję, ale czytam Wasze komentarze, także podzielcie się tutaj swoją, nie wiem, opinią? Nie, nie opinią. No podzielcie się po prostu tym, co tam u Was słychać. Lecimy! Maj! Tak ten czas szybko leci. W tym astralu coś tam przekroczyliśmy, że to tak wszystko szybko leci. Naprawdę. Naprawdę. Lecimy. Byk! Maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Byk! Maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Co tam dla naszych kochanych byków? Maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Byk. Lecimy, moje drogie byki. Co tam u Was? Co tam u Was? Energia ogólna. Proszę bardzo. No, super. Mówię super, bo sama jestem byk, ale dobra. Single. Co tam w związkach u byka? Mhm, dobrze. Praca, finanse. No i tutaj się coś dzieje. No i do przekazu ogólnego. <laughs> Byk, byk, byk. Ale mam ciarki. Nie wiem, czemu mam ciarki, byki. To takie dziwne, że mam ciarki, bo nie ma tutaj takich kart, żebym miała ciarki, a jednak mam ciarki. Może byk nie jest świadomy tego, że coś się poważnego dzieje w jego życiu. Albo stara się nie myśleć o tym, że coś ważnego się dzieje w jego życiu. Albo że czas na jakąś ważną decyzję w życiu byka. Dlatego mam ciarki, bo nie ma tutaj takich kart, żebym miała ciarki, a jednak mam ciarki. Jak wiecie, ja jestem tarocistką bardzo intuicyjną, bardzo wizyjną, więc czytam karty trochę z odczuć, trochę z tego, co mam przed oczami. Um, no tak, drogie byki, to trochę tak, jakbyście nie chciały zauważyć albo nie, nie brać pod uwagę, że naprawdę coś się dzieje i trzeba się temu przyjrzeć, a nie udawać, że wszystko jest okej. Coś takiego, coś takiego. No, aż mam ciary. Teraz tak, jakaś sprawiedliwość Was czeka, byki, w tym miesiącu. Sprawiedliwość Was czeka w tym miesiącu. Sprawiedliwość, która, na którą długo czekaliście, czekałyście. Ta sprawiedliwość będzie dotyczyła jakiegoś konfliktu, konfliktu, sporu, gdzie ktoś, ktoś Was um, no skrzywdził, skrzywdził bardzo. I karty pokazują, że w tym miesiącu Sprawiedliwość nadchodzi. Sprawiedliwość nadchodzi. Także, drogie byki, cokolwiek to jest, to tak jakby karty są po waszej stronie. Jakiś konflikt był, spór był i przychodzi czas rozliczeń tej osoby, tej sytuacji, tego, co się wydarzyło. I to jest po prostu, ja to tak widzę, nie jestem w stanie powiedzieć, czy to jest na waszą korzyść, ale karty są po waszej stronie, jakkolwiek to nie brzmi. Tak to wygląda. Co jeszcze, drogie byki? Cały czas mam ciarki, naprawdę, czyli ten miesiąc jest ważny. Co jeszcze? No energia jest taka, że moje drogie byki, jesteście bardzo, bardzo dużo w swojej głowie. W swojej głowie w tym miesiącu. Mało was jest tak rzeczywiście tu i teraz, na ziemi. Gdzieś jesteście tak naprawdę w chmurach, w głowie. Bardzo dużo myśli macie w tym miesiącu, bardzo dużo przemyśleń, bardzo dużo jakiegoś analizowania sytuacji, co niektórym z Was nie będzie się chciało. Po prostu nie będzie się chciało. Nie wiem, nie, nie mówię tutaj o życiu, ale nie będzie się chciało chodzić do pracy, iść na spacer, wyjazdy, podróże, związki. Tutaj mamy takie całkowite zniechęcenie. Nie wiem, czy nie wynika to z tego, że czekacie na jakąś sprawiedliwość, albo że czegoś za dużo się działo i teraz Wam się po prostu nie chce. No i nie chce Wam się wychodzić, drogie byki, do ludzi, yy, robić coś. No nie. I może ten miesiąc jest Wam bardzo potrzebny. Może czas, żeby byki odpoczęły, po prostu odpoczęły, wyjechały i skupiły się na jakiś czas tylko i wyłącznie na sobie. Jeżeli chodzi o singli, singielki, no to byki moje, proszę bardzo, no jakaś królewna do Was idzie, albo to Wy jesteście tą królewną, królową. Bardzo duża szansa, drogi byku, że kogoś poznacie w tym miesiącu. Bardzo duża szansa. No mamy arcykapłankę, mamy dwójeczkę, mamy królową. I to będzie takie wow, to będzie takie wow. Albo to Wy będziecie dla kogoś tym takim wow, albo ta osoba, którą poznacie, będzie dla Was wow. I to rzeczywiście będzie tak, że singiel się bardzo zauroczy i w singlu się ktoś bardzo zauroczy. Onieśmielicie kogoś, onieśmielicie kogoś, zwłaszcza jeżeli słuchają mnie tutaj kobiety, to tu jest kobieta pokazana jako taka, która onieśmiela. I dlatego karty mi tutaj pokazują, że bardzo możliwe, że byki, które są singielkami, singlami, kogoś poznają, kogoś poznają. I to nie byle kogo, że tam, wiecie, na chwilę. Nie, tutaj mamy denary. To będzie coś, co może potrwać dłużej, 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 bo to jest konkretna osoba. Także tak, no jeżeli chodzi o związki, No to w związkach, no co tu dużo mówić. W związkach żegnacie jakieś cienie, jakieś kryzysy, jakieś lęki, obawy i skupiacie się na czym? No jak jest ósemka buław, to chyba nie mogę tego na głos powiedzieć tutaj, <laughs> ale wiecie, o co chodzi. No namiętność, fizyczność w tych związkach, um, odrodzenie jakiejś energii, jakiejś takiej pasji, um, no i też, no i też, uwaga, wyjście z jakiejś nudy albo utrata na chwilę bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa. Nie wiem, jak to się ma do tego, że tu jest pasja, namiętność, no chyba że byłaby osoba trzecia, ale nie widzę tutaj osób trzecich. To jakby jest tak, że coś zachwieje waszą równowagą, albo wy może mieliście się rozstać, jakaś próba, separacja i nagle bach, wpadacie sobie w ramiona. Tak bym to odczytywała. Także byki. W sumie to jest dobrze, trzeba się cieszyć. I jeżeli chodzi o pracę oraz finanse, no i tu się coś dzieje. Tu się coś, byki, dzieje i albo zmienicie, zakończycie coś, co Wam się od dłuższego czasu nie podoba, no albo ta sytuacja będzie trwać i możemy tu mówić o pracy, możemy tu mówić o jakimś wynajmowanym mieszkaniu, możemy generalnie mówić o sytuacji, gdzie jesteście już bardzo zmęczeni, wymęczeni i to może być praca, która nie przynosi satysfakcji, to może być coś, co jest wręcz wyniszczające dla Was, takie wymęczające Was. I mam tutaj w to wszystko zamieszane jakiegoś mężczyznę. Mężczyznę, który Was nie wspiera, mężczyznę, który tak naprawdę Was męczy. I albo to chodzi o właściciela jakiegoś mieszkania, albo to chodzi o pracę i Waszego szefa, albo to chodzi o w ogóle inną sytuację związaną z finansami i z mieszkaniem. Generalnie karty mówią, że no w którymś momencie musicie, byki, powiedzieć dość. W którymś momencie musicie powiedzieć dość i jeżeli sytuacja się nie zmienia, to czas może pomyśleć o jakiejś zmianie, bo pod spodem mamy koło fortuny, zmianę, zmianę, ruch i tak to też wygląda. No nic, moje drogie byki, idźcie już sobie, mam tyle ciarek, że już nie mogę <laughs> z Wami tutaj siedzieć. Musimy zakończyć, drogie byki. Wszystkiego dobrego, cudowności, wspaniałości. Lecimy sobie dalej i co tam sobie dalej? Uff, ale byki mnie tutaj, ale mam ciary. Dobra, i dalej mamy kogo? Panna, Panna. Maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok, maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok, maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Panna, Panna, co tam dla naszych panien, Panna. Maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok, Panna. Panna, maj. Maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok, Panna.
Panna. Lecimy, moje drogie panny. Co tam dla Was? Co tam dla Was? Proszę bardzo, pod spodem. I tak, energia ogólna, praca, finanse na koniec, singiel, singielka, związki, praca, finanse i przekaz do energii ogólnej. No dobra, moje drogie panny, no dobra, nie jest źle, nie jest źle, nie powiedziałabym, ale pod spodem macie diabła, o rety. Pod spodem jest diabeł. A dlaczego tak? No dlatego. Dobra, generalnie, moje drogie panny, macie dwie karty, które świadczą o jakimś poczuciu bezpieczeństwa, balansie, harmonii. I generalnie tak się powinno dziać, ale mamy diabła i mamy dwójkę. Więc mam takie poczucie, że może panny chciałyby oddechu, chciałyby poczucia stabilizacji, bezpieczeństwa, harmonii, nawet takiej nudy, ale tak naprawdę coś się dzieje. Czegoś nie widzicie, czegoś nie widzicie, moje drogie panny, i to chodzi o bliską osobę, partnera, partnerkę. Nie widzicie tego, że ktoś próbuje bawić się waszymi emocjami, grać na waszych emocjach lub robić tak, żebyście to wy byli winni lub winne, żebyście się czuli winni, winne. Coś takiego tutaj jest, panny, to nie jest fajny przekaz, ja wiem, ale rzeczywiście zwróćcie na to uwagę, bo jest demon i mam takie wrażenie, że ktoś, jak to się mówi, w białych rękawiczkach będzie robił Wam naprawdę niefajne rzeczy, niefajne rzeczy i tak to też wygląda w maju. Na to trzeba, drogie panny, uważać. I teraz tak, jakąś długą, rzetelną pracą, jeżeli będziecie sobie efektywnie, codziennie się motywować i pracować dla jakiegoś celu, który sobie postawiliście, postawiłyście, macie od losu nagrodę. Nie mówię, że ta nagroda będzie w maju, ale rzeczywiście, jeżeli zmobilizujecie się, drogie panny, do takiej pracy w tym miesiącu na dążeniu do czegoś i będziecie w tym konsekwentni, konsekwentne, czeka Was nagroda. Czeka Was nagroda również pod postacią takiego spokoju ducha. Widzę również, drogie panny, że będziecie się zastanawiać nad jakimiś rzeczami dotyczącymi Waszej przyszłości. Tutaj mogą być przyszłość dotycząca, gdzie ja będę mieszkać. Dosłownie, gdzie ja będę mieszkać, czy ja chcę tu mieszkać, czy ja chcę tu zostać, gdzie jest moje miejsce na ziemi. Widzę myśli takie u panny i widzę jeszcze nie podejmowanie działań, ale już jakieś plany. Panna planuje swój plan B. Jakkolwiek to nie brzmi, panna planuje swój plan B. Bardzo ładna polszczyzna, nie powiem. W każdym razie panny knują, knują w pozytywnym tego słowa znaczeniu swój plan B. Coś robicie, zabezpieczacie się w razie czego. Nie wiem w razie czego, o co chodzi, ale wiem, że panny Robią sobie plan na przyszłość. I jest to opcjonalny plan na przyszłość. Tak to wygląda. I teraz tak, jeśli chodzi o single, no przepiękne karty, no single, wy to macie trójka, siła i arcykapłan. No zakochanie. Zakochanie, romans, celebracja, spotkanie swojej miłości. Wy się komuś bardzo spodobacie. Zakochanie, nawet powiedziałabym, że mogą być i dwie osoby. <clears throat> Kto tam lubi romanse, proszę bardzo. Natomiast rzeczywiście, rzeczywiście drogie panny, singie, singielki, single, no karty tutaj sugerują, że tu jest silne zakochanie w maju lub będzie silne zakochanie w maju. Po prostu z dwóch stron, z dwóch stron celebracja, czas radości, czas eksplorowania siebie. Natomiast jeżeli chodzi o związki, w związkach dobrze. W związkach dobrze. Nawet nie wiem, co Wam mam tu powiedzieć. W związkach dobrze. Jest jakieś połączenie, jeżeli chodzi o taką mocniejszą pozycję tego związku, tak? Czyli wzmocnienie związku. Jest wzmocnienie związku, jest dogadanie się, jest ustalenie, czego chcemy, do czego dążymy. Są konkrety ze strony mężczyzny, są konkrety ze strony kobiety i teraz tak naprawdę jest wdrażanie tego wszystkiego w Wasze życie. Wdrażanie tych zasad, tych reguł w Wasze życie. Po prostu. Tak to widzę i tak jest. Również tutaj pada jakaś propozycja poważniejsza, nie wiem, wspólnego zamieszkania, zamążpójścia, em, wspólnego konta, coś takiego tutaj jest. W tym miesiącu się pojawia. Także tego typu rzeczy. I teraz tak, no jeżeli chodzi o pracę, finanse, no zobaczcie, zmiana. Zmiana, zmiana, drogie panny, zmiana. I albo zmieniacie miejsce zamieszkania, bo to chodzi o te wszystkie e, kwestie związane nie z uczuciami, tak? Czyli aspekt finansowy, mieszkaniowy, zawodowy. I albo zmieniacie miejsce zamieszkania, pracę, albo dokądś wyjeżdżacie. Wyjeżdżacie, bo tu jest ruch, to jest podjęcie decyzji, kochankowie. Podjęcie decyzji, mamy trójkę denarów, czyli podjęcie decyzji współpracy z kimś i działanie, wyjazd, wyprowadzka, zmiana, zmiana pracy, zmiana otoczenia. Jest to na pozytyw, natomiast y, wymaga to od Was rzeczywiście działania. Rzeczywiście działania od Was to wymaga. I teraz tak, drogie panny, ktoś do Was przyjeżdża z nowiną w tym miesiącu. Ktoś przynosi Wam jakąś nowinę. Czy to od rodziny, czy to od znajomych, od przyjaciół. Ktoś z daleka, z daleka albo od osoby, której dawno nie słyszeliście, nie słyszałyście, przynosi Wam jakąś nowinę. I tyle, drogie panny. Tyle, moje drogie panny. Życzę Wam wszystkiego dobrego, cudowności, wspaniałości. Hej, papa. No i co? I lecimy teraz do naszego koziorożca. Koziorożec. Koziorożec maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Koziorożec, maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Słuchajcie, zapraszam Was do obserwowania mnie na Instagramie, no i do czytań prywatnych, również do czytań tygodniowych. Lecimy Koziorożec, Koziorożec, maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zobaczmy, co tam u koziorożca. Zobaczmy, co tam u naszego kochanego koziorożca. Koziorożec, maj dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Sprawdzamy, moi drodzy, sprawdzamy. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym one będą rezonować. I teraz tak, pod spodem mamy kochanków. Energia ogólna. Single, związki, praca, finanse, praca, finanse i do przekazu ogólnego. No i w tym przekazie ogólnym, moje drogie koziorożce, o co tutaj chodzi? Hmm, hmm, hmm. Czekajcie, muszę się chwileczkę skupić. No to tak jakby koziorożce, co my mamy? Dziewiątkę. To tak jakby koziorożce musiały w tym miesiącu przełamać jakieś swoje lęki. Przełamać swoje lęki, wyjść ze swoich jakichś murów, ze swoich swoich warstw i przełamać swój lęk i zaufać osobom, które chcą do Was przyjść, które są wokół Was, ale Wy ich do siebie nie dopuszczacie, koziorożce. Wy ich do siebie nie dopuszczacie tak w pełni. I w tym miesiącu chyba chodzi o to, koziorożce, żebyście odpuściły wszystkie jakieś swoje tarcze, wszystkie jakieś takie swoje zwątpienia, nieufności w stosunku do osób, które naprawdę chcą być was, koło Was blisko i być z Wami blisko i chcą Wam pokazać, że zasłużyliście na szacunek, miłość, dobro. Po prostu musicie puścić jakieś wszystkie swoje bariery, tarcze ochronne. No może nie wszystkie, ale koziorożce to są takie karty, które tutaj pokazują, że bronicie się bardzo przed ludźmi, którzy tak naprawdę chcą Was być blisko. I taki jest przekaz, taki jest przekaz. E, oczywiście nie bez powodu, no zostaliście też zranieni bardzo mocno jakoś niedawno, bo ta energia jeszcze jest. Ta energia jeszcze jest w kartach, natomiast rzeczywiście koziorożcu czas zaufać i czas odpuścić i pobyć z tymi waszymi lękami, obawami, ale jednak zaufać osobom, które naprawdę chcą Wam pomóc, wesprzeć i być po prostu blisko z Wami, blisko Was. Takie są karty, takie są karty. Czeka Was też wybór ważny w tym miesiącu. Nie wiem, czego on dotyczy, bo tutaj żadnych innych kart nie mam podpowiadających. W każdym razie podejmujecie w tym miesiącu ważną decyzję. Ważną decyzję i należy tą decyzję podjąć. Podjąć. Nie jest tak, że jest decyzja i nie wiem, co zrobić. Trzeba to zrobić. Trzeba w którąś stronę pójść. I teraz tak, singiel.
Koziorożec singiel. No koziorożec singiel ma złamane serce, po prostu ma złamane serce. To są karty tak naprawdę rozstaniowe. To są karty, gdzie ktoś żałuje, że ktoś za kimś tęskni, że ktoś... No, albo to wy jesteście tą osobą, albo to wy za kimś tęsknicie. Jakaś kobieta tu jest zraniona, mężczyzna zraniony. No generalnie to nie są karty na poznawanie nowych osób, to nie są karty na tworzenie nowych związków. To są raczej karty sugerujące o tym, że ty, koziorożcu, musisz się podnieść, pozbierać po jakimś rozstaniu i dopiero wtedy, jak już całkowicie się uzdrowisz, przebolejesz, dopiero wtedy zaczniesz budować przede wszystkim najpierw bezpieczeństwo dla siebie, czwórkę denarową, a później dla kogoś innego. Tutaj oczywiście możecie się spotykać z jakimiś osobami, ale to nie przykryje waszego bólu serca. To nie przykryje. Ta, ta kolejna osoba, kolejna osoba, no nie przykryje, dopóki rzeczywiście się nie uzdrowicie, dopóki rzeczywiście nie przerobicie jakiegoś zranienia. Po prostu. I wtedy dopiero zaczniecie sobie budować poczucie bezpieczeństwa, szczęścia i dopiero jeszcze później dla kogoś innego. I ta wasza energia też będzie wyglądała inaczej. Jeżeli chodzi o związki, no to w związkach co? W związkach przede wszystkim miłość. Jest miłość, jest as kielichów, jest miłość, piękna miłość. Oczywiście, no wiadomo, jak jest w związkach z miłością. No czasami są kłótnie, nie kłótnie, sprzeczki, wiadomo. Natomiast jest to czas, moje drogie koziorożce, gdzie możecie się poczuć bezpiecznie, gdzie możecie się poczuć, że jest stabilność, mimo tego, że ktoś będzie próbował wytrącić Was z tej stabilności w tym miesiącu, gdzieś wytrącić z poczucia Waszego bezpieczeństwa w tym związku. Nie wiem, co to będzie. To tak, jakby ktoś miał jakąś intrygę w stosunku do Was, do Waszego związku, do Waszego partnera, partnerki, ale też do Was jako związku. To tak, jakby ktoś próbował nieświadomie lub świadomie zburzyć trochę Wasz spokój. Ale Wy się nie dacie, Wy się nie dacie, jest ładnie. Jest ładnie, koziorożce. Jeżeli chodzi o pracę, finanse, no to tutaj tak. To są w ogóle karty nie, w ogóle nie związane z pracą, finansami, to są karty miłosne. Nie wiem, jak ktoś ma romans w pracy, miłość w pracy, no to super. Jeżeli to nie o to chodzi, to raczej tutaj chodzi o to, drogie moje koziorożce, że no bo tu chodzi też o sprawy mieszkaniowe, wszystkie tego aspekty fizyczne, materialne, ziemskie. No to karty tutaj pokazują, że czeka Was jakaś dobra wiadomość. Dobra wiadomość, jeżeli chodzi o Waszą pracę, jeżeli chodzi o jakieś mieszkanie, inwestycje, zakup. Tutaj jest pokazane, że w związku z jakimiś dobrymi relacjami, czy to w pracy, czy to z dobrymi relacjami, no nie wiem, nawet z, z osobą, z doradcą <laughs> kredytowym, czy cokolwiek, odniesiecie jakiś sukces i otrzymacie jakąś nagrodę, jakąś nagrodę, nie wiem, pod postacią podpisanej umowy na mieszkanie, podwyżki, ale to dzięki tylko i wyłącznie dobrym relacjom. Dobrym relacjom, czyli jak będziecie budować dobrą relację z kimś, nie wiem, powiedzmy z szefem, z pracownikami, No to to Wam przyniesie jakiś naprawdę fajny sukces w tym miesiącu. Fajny sukces w tym miesiącu. Także tak, moje drogie koziorożce, życzę Wam wszystkiego dobrego, cudowności, buziaki, hej, pa, pa. Wszystkiego dobrego.